Witaj na kanale Portal Tajemnic. Tutaj przybliżamy niewyjaśnione zjawiska, analizujemy tajemnicze wydarzenia i zagłębiamy się w granice ludzkiego umysłu. Jeśli fascynuje Cię to, co niewytłumaczalne i chcesz poznać świat niezwykłych teorii, naukowych badań i paranormalnych historii, jesteś we właściwym miejscu. W pierwszym odcinku omówimy zjawisko zwane déjà vu. Czy zdarzyło Ci się kiedyś wejść do nowego pomieszczenia i poczuć, że już tu byłeś? Albo usłyszeć rozmowę, która wydaje się dziwnie znajoma, mimo że nigdy wcześniej się nie odbyła? To uczucie to déjà vu, jeden z najbardziej tajemniczych fenomenów ludzkiego umysłu. Czy to tylko gra naszej pamięci, czy może dowód na istnienie innego wymiaru? A może to błąd w rzeczywistości, jak sugeruje teoria Matrixa? Dziś spróbujemy przyjrzeć się temu tajemniczemu zjawisku. Déjà vu, co po francusku oznacza już widziane, to zjawisko, które według badań doświadcza około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent ludzi. Trwa zaledwie kilka sekund, ale może być niezwykle intensywne. Skąd bierze się to uczucie? Naukowcy od lat próbują znaleźć odpowiedź. Niektórzy twierdzą, że to chwilowy błąd w mózgu. Sygnały zmysłowe trafiają do naszej świadomości w niewłaściwej kolejności, przez co wydaje nam się, że już przeżyliśmy dany moment. Jedna z najbardziej popularnych teorii sugeruje, że déjà vu to efekt działania pamięci krótkotrwałej i długotrwałej. Informacja zamiast trafić do pamięci krótkotrwałej, błędnie przeskakuje do pamięci długotrwałej, przez co wydaje nam się, że już to przeżyliśmy. Inne badania sugerują, że déjà vu może być wynikiem małych opóźnień w komunikacji między półkulami mózgu. Jeśli jedna półkula przetwarza informację ułamek sekundy szybciej, możemy poczuć, że dany moment już się wydarzył. Niektórzy neurologowie uważają także, że déjà vu może mieć związek z naszymi snami. Możliwe, że widzieliśmy podobną sytuację we śnie, ale nie pamiętamy tego świadomie. Czasami déjà vu może wynikać z podobieństwa do czegoś, co już kiedyś widzieliśmy, na przykład miejsca, które przypomina inne, lub sytuacji, która ma znajomy układ elementów. Nasz mózg nie jest w stanie przypisać tego wspomnienia do konkretnego źródła, więc pojawia się uczucie znajomości. Ale co jeśli déjà vu to coś więcej niż tylko błąd mózgu?
Zwolennicy teorii wieloświatów sugerują, że uczucie déjà vu może być chwilowym przeciekiem z innej rzeczywistości, innej wersji naszego życia, które dzieje się równolegle w innym wszechświecie. Może jest to dowód na reinkarnację. Według tej teorii déjà vu to wspomnienia z poprzednich wcieleń. Jeszcze bardziej intrygująca jest teoria symulacji. Według niej déjà vu to dowód na to, że żyjemy w symulacji komputerowej, a takie momenty to po prostu błędy w kodzie. Czy to możliwe, że doświadczamy chwilowych resetów rzeczywistości? Mimo że déjà vu jest trudne do badania, naukowcy starają się je lepiej zrozumieć. Badania na M R I wykazały, że déjà vu może być związane z aktywacją hipokampa, obszaru mózgu odpowiedzialnego za pamięć. Eksperymenty laboratoryjne wykazały, że można wywołać déjà vu poprzez pokazanie ludziom podobnych bodźców wizualnych, które przypominają coś, co widzieli wcześniej, ale nie pamiętają tego świadomie. Statystyki pokazują, że déjà vu występuje częściej u ludzi młodych, szczególnie w wieku piętnastu do dwudziestu pięciu lat i osób, które często podróżują. Badania również wykazały, że déjà vu zdarza się częściej, gdy jesteśmy zmęczeni lub zestresowani. Może być wywołane przez narkotyki lub substancje psychoaktywne. Ludzie, którzy dużo śnią i dobrze pamiętają swoje sny, częściej doświadczają déjà vu. Tak naprawdę do dziś nikt nie jest w stanie jednoznacznie wyjaśnić, czym dokładnie jest déjà vu. Czy to tylko iluzja naszego mózgu, czy może wskazówka, że istnieje coś więcej niż widzimy na co dzień? A ty? Jakie masz doświadczenia z déjà vu? Czy zdarzyło ci się przeżyć coś, co wydawało się zbyt znajome, by było przypadkiem? Daj znać w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować, jeśli chcesz więcej tajemniczych historii.